Dobre, Jorzech jest nazot. Kalendarze mam naszykowane. Yy, mam nadzieję, że my będzie do... Znaczy ja żech sprawdzała, bo mam sam przyczepiony mikrofon. Więc yy, mam nadzieję, że ta jakość tego dźwięku będzie dzisiaj yy, kusek lepsza. I chyba, yy, nie chyba, no żebych czasem nie zapomniała zaś o tym mikrofonie. Wiecie, żeby sobie go podpiąć. Ja w- może wam dam trochę, ale mam tu dziada. O, dziady. Dziady! O, może tak? A może tak? Ja to z wami poustawiam, wy to jako. Ja się tam nie patrzę, czy tam coś wisi, sterczy. Dobra, ja może będę tak trochę głośniej gadać, żeby mnie richtig było słychać przez ten mikrofon. Bo wiecie, to jest jedna słuchawka. O, tak to wygląda sam. Caku cak i to ino sam dyndoli. Dyndoli, dobra. Otwieramy z Nyxa. Jezus, ta drobka dalej sam stoi. Niech się stoi, niech się opiera. Yy, dzisiaj otwieramy dwa okienka, czyli piętnaście i szesnaście, bo wczoraj nie było. No i ona was czekam, nie ma to tamto, że ja sobie otwieram i, i potem wam pokażę, e, to było wczoraj. Nie, nie ma tak. Dobra, szukamy piętnaście. O, proszę, że, żeby nie było. Sam je, o, sana, sana. Otwieramy. Zaś jakieś chude coś. Zaś jakieś chude coś. Co my to mamy? Konturówka. Kule, ja nie widzę, jaki to kolor jest. Taki brązowy? Coś, coś, jakiś nudziak, coś takiego. Jezu, to mój pazur. I dopiero mam paznokcie dwudziestego drugiego, nie? Tak, że się umówiła i tak teraz mam. Ja, to jest jakiś, jakiś taki, jakiś taki brąz z Nyxa. Dobre? A, a, jeszcze je... Patrz to, patrz to. Nie otwarłabych. Szesnastka. Tu jest. O Jezu, o Jezu. Nie idzie tego otworzyć. O, dobra. Co zaś kredka? Zaś konturówka przy szesnastce. To co, dwie, kon dwie konturówki? Czekaj tam. No ja. Lip pencil. No trochę inny jest kolor, ja. Ta jest ciemniejsza. Pokazuję ja wam to. <laughs> Patrz, ta, to jest nagrywanie YouTube'a. No, ja widać, no. Ta jest, ta jest, ta jest ciemniejsza, ta jest jaśniejsza. Ładne. Ładne. A może się otworzymy? To trochę dłużej ten film. Jezu, zaś mi łeb utnie. Nie, ja się nie nadam do nagrywania. Nie, nie. To jest, to jest ganz anders Material, wie ta jako. No się tego nie otworzę. To jest normalne. Wie ta jako. O, cio.
Poszło. Dobra, papiórki się dodamy. To jest ta jaśniejsza, co była w szesnastce. Uwaga. U, jak ładnie maluje, a jaki ładny, jaki ładny kolor. Jest taki nude. Nude. Bardzo ładno. Bardzo ładno. Oby były szminki do tego. A tak podejrzewam, że będą, bo trudno, żeby dali ino wieta, no. Yy, konturówki. Dobra, zobaczymy. Zaś z tej strony może se pomogę. Se pomogę, pani się. Się, Jezus, co to zawiero. I to jeszcze jak baba ma takie pazury. Mój chłop dzisiaj mnie się zapytał, jak ja się podcieram. No tak. A ja mu powiedziałam, jak papierem. No. Nie, bo serio on się mnie zapytał, że jak my się to podcieramy z takimi pazuroma, czy, czy no, wie ta, no, te, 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 ta kaka, te, te, te gówienko nie wlezie między pazuroma i tak, wie ta, tak, no to się jest durny, ja gadam przecież, no, jak może to wleźć między pazuroma, jak się papierem podcieramy? Już ja na niego zajrzałam, powiedziałam, no sorry bardzo, no, wiesz, no jak ty się już pocierasz ręką, a nie papierem, no to, to to nie mój problem. To nie mój problem. No, a ta jest brązowa, ale też jest ładna. Ciekawe by mi było w takim kolorze. Bardzo ładne kolorki. O, o, o. I to jest jaki, to jest jaki numerek? Jest tu w ogóle jakiś numerek w ogóle? W ogóle, w ogóle? Smile, czyli co, co? Nie. S M L L trzydzieści siedem. Ja. Los, nie, Los Angeles dwa zero. Los Angeles dwa zero. Będzie widać? Może jak ja ten papierek ściągnę. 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 O. Papierek na ziemię. Los Angeles. Może teraz o. dwa zero. A to? Ale to jest richtig, to są richtig jakieś kody. Ja wam to tak pokażę i tu piszę natural. O. Takie coś. Bardzo ładne kolorki. Podobają mi się. Dobra. Teraz dalej. Jestem. Jeżech. Teraz będzie piętnaście i szesnaście tu. Dobra, to czyli piętnastka. Mydło. Nie, nie pochnie. Nie pochnie. Ja w ogóle lubię mydła. Mydełko. No co, no, no mydełko, no, no. <laughs> Pełen produkt. Mydło się zawsze przyda. Wiecie, ja wolę mydła te, te, te w płynie, ale zawsze może takiego kosteczka też se położę. No a czemu by nie? Dobra. I teraz szesnaście. Szesnaście. Kajżeś jest, kajżeś jest.
O, jest. Ci, cio. Mnie zatkało. Jakby dali dwa, by się tak stanik zrobiła na te moje nyple, a tak? To je chyba na te mydło. Że się mydło wsadza do środka, się zawiera. No i co? Tak się myć? Kunciapa wszędzie. Nie, że najpierw kunciapa, potem ryj, ale... Dobra. Nie było tematu. Dobra. Douglas. piętnaście szesnaście. To było mega, to było, to było mocne, ja, to było mocne. Boże, zaś takie małe pipidówko. Y. Anna Jake. Anna Jake. Pod oczy. Ale... Cio, cio, co tu pisze? Takie małe. Liftingujący przeciwzmarszczkowy produkt pod oczy. Bardzo dużo jest takich malusich coś pod oczy, jakieś takie kremy, jakieś, jakieś, jakieś coś. Cicho, ja się to do kabzy dam. O, na zadek. Aha, nie pokazałam wam? Czy pokazałam wam? Już nie pamiętam, ty. Takie coś, z takiej marki. Nie wiem, nigdy żech nie miała. Wieta, ja to takich rzeczy nie używam. szesnaście. Tu żeś je. To to mi tak pachnie. Chyba perfum. Nie chyba, ja na pewno. Tak kuśnie? Gisada. Switzerland. Ambasadora. For woman. For woman. For, for woman. Woman. Dobre.
A nie, myślałam, że jest mokry. A całe to pudełko puchnie, ja nie wiem czemu. Nie wiem, czy to tak tyle miało być, albo to się wylało, ale jest suchy. Pudełko suche. Ale ładnie pachnie. Pyta jako. Pyta jako. O! Cio? Jezus, przepiękny. Ja muszę zobaczyć chyba na dużą wersję. Jezu. Rewe-, rewelacje. Przepięknie. Ja nie umiem wam tego, on jest taki słodki, taki... Je. Cicho. To tak... O, do łóżka, wieta starymu. <laughs> Woniej mnie. A on by mi tak powiedział, że dupia. Przepiękny zapach. Ja nie wiem, czy się wam... No, musi ta iść do Douglasa. Do Douglasa. On jest tu w ogóle napisane? Ja. On jest nawet na tej, na tej, na tej, na tej, na tej tutaj. Na pierwszej stronie jest nawet napisane. Sam. Sam. No, bo, bomba, no. Nie wiem, czy to nie będzie mój najlepszy chyba zapach na świecie. I no się boję ceny. Wiecie, ja tam takich perfum to ja... Y, ja się nie kupuję. Mój najdroższy perfum to był y, z Gucci. I ja go mam do tej pory. I to ino na jakieś okazje, na jakieś wyjazdy i w ogóle psik psik. A tak na co dzień to dezodorant i jakiś najdroższy tam, wieta. Wy się może ta śmiać, ale ja na przykład niekiedy widzę, jak mi fajnie pasuje perfum, to w Biedronce z tego B S-a albo... No ja nie, to nie jest tako, żeby wy ta, nie wiem, jakieś drogie tam jakieś podkłady. Nie, nie, ja tam, o, temu z Evelina prawie. Bardzo fajny. Ten y, y, studio, nie studio, Photoshop, nie Photoshop. Coś, coś takiego z czarnym, z takim różowym, coś. Bardzo fajne, więc, więc polecam. Ja to tam takich, wieta. Ja to tam, takie. Ale ten... No no nie, ja się, ja się zakochałam. No bomba, musi ta se iść. Tak się nazywa? Tak, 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 tak. O. Gisada Ambassadora. Przepiękny zapach. No nie, ja dzisiaj będę tak spać. Tak, tak, z tą Niveą wtedy to teraz. No przepiękny, no boski. Dlatego to mi tak pachniało. Pamiętam tak, jak chciałam tam otworzyć. No, dlatego. Dobra, to będzie to wszystko. Ja ten krem samą. A coś tu może piszę o nim więcej, albo nie.
Nie. Alkohol, perfum, czyli to jest chyba woda perfumowana. Może ja wam pokażę, jaki tutaj skład jest. Mhm, żebyście wy to przeczytali jeszcze. Na bank nie przeczyta. A jak jest sam zooma chyca? Nie ma szans. Nie ma szans. Jezu, tyle boczy mi się. Nie, nie ma szans. Wiecie, ja nie wam nie będę czytać, bo ja nie umiem. Alkohol, perfum, aqua, benzyl jakiś tam, benzyl coś tam. Ale przepięknie pachnie. E U D Perfum Natural Spray. Tak się prezentuje pudełeczko. Ja aż muszę, jak nagram, to idę na zobaczyć w laptop. Może, może ja mężowi powiem, wita. No na święta, nie? No, no. Wita. Stary, stary perfum chce. Wiele kosztuje? A, pięćset. <laughs> Nie, nie mam pojęcia, po wiele będzie, ale jest, no przepiękny, no. Miecie takie perfumy. Pierwszy raz w ogóle taki zapach. Prze... Dochodza. No, dobra, już się wywoniała. Dobra, ja będę kończyć. Już trzynaście, czternaście minut ja już sam ej godą. Ja. Klaudia, weź ty się sztachnij. O. Zawsze mi łeb, łe, zawsze mi łeb utnie. A ja chcę być blisko, bo tu jest halo haluszyn yy, mikrofon. No. Dobra, ja kończę. Jeszcze może coś sobie obejrzę. Jutro Andrea ma ostatni dzień szkoły. Jeszcze jutro ma Wigilia. Muszę iść naszykować pierniki. A jest godzina w pół do je... w pół do jedenastej. Mhm. Jeszcze muszę zmyć makijaż, więc no. A jutro, jutro co robię? Jutro jest piątek. E, tego vlogmasa teraz e, montuję. E, wciepuję go na laptop i e, chcę go chyba przez noc wciepnąć. Mhm. Takie moje jest marzenie. Więc jutro na pewno chyba coś nagram, bo jutro Sylwia przyjeżdża. No a w sobotę na pewno wam nagram, bo yy, jedziemy po kotka. Po południu. Mhm. No i jeszcze Sylwia idzie do fryzjera. Ja się wczas skapłach, że chcę iść do fryzjera, a mój fryzjer już nie ma placu. Więc ja na święta tak będę wyglądać. No trudno. I tak się nikaj nie wybieram, więc wie tam, no. Ale tak się chciałam odświeżyć. Ja w ogóle, y, mnie bardzo kusi y, już nie być tako cie, ciemno. Jest ogólnie ciemno, wie ta. Ale chciałabym się wyjaśnić te włosy, nie mieć już takiego odrostu dużego. Tak, kiedyś miałam te fajne blond i tu takie ino te trzy kolorowe pasemka. Mam nadzieję, że z tego jakoś zejda.
Ale jak ôna mi to rozjaśni, to na pewno wyjdzie jakiś taki różowy, to najwyżyj byda w różowych chodzić. A co tam? Wiycie, jŏ kiedyś to jŏ miała tyle kolorōw na ubierze. Jest ogólnie z zawodu fryzjerka, no to zielōne, czerwōne, jakie byście tak chcieli, boki wygolōne, tak, siak, tu długie, tu krōtkie, wiync tak, tak to było. Dobra, chyba wōm wszystko chciała powiedzieć i wszystko wōm pokŏzać. Yy, no i do, do jutra. Kusiki śla, dużo zdrówka i do juterka. Pa!